We wtorek 29 marca odbędzie się sesja Rady Miasta Wejherowa. Radni podejmą m.in. uchwałę dotyczącą podwyżek cen biletów wejherowskiej komunikacji miejskiej. Jak tłumaczą władze miasta, podwyżka cen biletów jest spowodowana znacznymi podwyżkami cen energii elektrycznej i oleju napędowego. Jeżeli radni przegłosują zmiany, m.in. cena jednorazowego biletu papierowego wzrośnie o złotówkę, a o 2 złote droższe mają być bilety czasowy imienny i na okaziciela do 24 godzin. Co ważne, nie zmienią się ceny biletów okresowych ważnych przez cały miesiąc. Radni na wtorkowej sesji zajmą się także sprawą dotacji na renowację miejskich zabytków. Dokładniej chodzi o dwie kamienice. Na remont tej przy ulicy 3 Maja 22 miasto chce przeznaczyć 35 tysięcy złotych, a na budynek przy ulicy Wniebowstąpienia 19 aż 80 tysięcy złotych. Poza tym wejherowscy radni podejmą także uchwałę zmiany nazw ulic 12 marca, części ulicy Pierwszej Brygady Pancernej Wojska Polskiego, a także nadania imienia Zygmunta Leśniewskiego skweru przy zbiegu ulic Konopnickiej i Morskiej.